No. Jesteś?
Mhm.
Chodź. No. Żaneta! Ej!
Nie bój.
Pobudka.
Nie budź, nie budź.
Nie bój się.
Bo cię jebnę.
Nie budź, nie budź.
Kurwa! Nie, policjant, kurwa.
Co
Tylko z tej, z fundacji, kurwa.
Co? Co? Co?
No gówno, z fundacji.
No co?
Dobry wieczór.
No,
Pani tu śpi?
tak.
Pani w ciąży jest?
Tak.
No mówię, no mówiłem ci wszystko.
Poczekaj, Jaduś. I pani pije denaturat?
Chwilowo.
Proszę?
Nie co dzień.
Ale pije pani.
Ale wiem.
Będąc w ciąży. Wie pani, że to grozi dziecku.
Wiem. Wiem.
No i co pani chce w związku z tym zrobić?
Jestem opieka nade mną ma wodzę.
Proszę?
Opieka nade mną ma wodzę.
Jaka opieka?
Społeczna.
Nie ma.
No tak, ale o to chodzi, że pani pijąc w ciąży urodzi niezdrowe dziecko, które będzie okaleczone.
Wiem, orientuję się z tym.
No i to pani nie załatwia to.
Nie, tylko po prostu nie mam, no, robię to, co robię, wiem.
Chce mieć...
Wiem, orientuję się, bo jednego syna przez to straciłam. Orientuję się z tym.
No ale to nie chce pani jakoś przestać pić i wyjść z normalności jakoś.
Chciałabym, tylko po prostu nie mam gdzie iść.
A pani...
No jest no Brzozowe to mieszkanie.
Tam, to mieszkanie jedynie, tak?
No.
Ale nie możemy się otworzyć, bo nie stać nas na to.
Chodzi o to, że zostały zgubione klucze i przez to, że zostały zgubione klucze, to nie
Tak.
No, no.
możecie wejść do mieszkania.
No nie mam.
I przez to, że nie możecie wejść do mieszkania i nie macie pieniędzy na otworzenie drzwi i nie chce wam nikt pomóc, przez to śpicie tutaj.
No właśnie, no.
No nie chcę.
I przez to pijecie.
No.
Tak.
Bo mieszkanie wam przyznała spółdzielnia mieszkaniowa, tak?
Nie mi przyznała.
Tak, ale nie,
Tobie.
No.
nie mi tylko.
No mi, no.
I do końca kwietnia jest opłacone, tak?
Tak,
A później
Opłacone.
jest.
co? A później co?
No nie wiem, czy umowę mi przyznają, czy nie wiem.
Ja boję.
Może tam w skrzynce przyznają, nie wiem.
Jasny gwint.
No, nie mam innego wyjścia.
I chodzi, czyli jest tylko chodzi o kwestię otworzenia tych drzwi, tak?
Otworzenia tylko.
Tak, no bo są dwie drzwi geldy.
Gdybym tam mieszkała, bym kompletnie inaczej żył.
Są drzwi geldy. Są drzwi geldy i jest...
I nie piłaby pani.
A śpię tutaj gdzie?
I całą zimę to śpicie?
Prawie.
Odkąd to śpicie?
No ja...
No.
Nie, no z pana Złotej, no to no.
No stop jest, bo szłam trochę u mamy.
Co ci mówiłem, to no, u tego brata, ten co debil, ten brat.
U mamy. A jak mrozy są, to?
Co?
Proszę.
Jak są mrozy, to gdzie pani spa? Jak były mrozy?
No.
No tam, u na Złotej, no.
Jasny gwint.
Nie mam innego wyjścia.
A ja po klatkach spałem.
No nie mam innego wyjścia.
A to po klatkach. Jasny gwint.
No nie mam innego wyjścia.
I nikt nie chce wam pomóc.
No nie chcę.
No. Postać mi otworzyłem tylko.
Tylko kwestia otwarcia tych drzwi.
No.
Przecież mamy mieszkanie.
Roman, kurwa, ten,
Ja opłaciłam, bo dostałam z opieki pieniądze, opłaciłam
A Roman ci to mówił? A Romanowi mówiłeś to, czy komuś?
co Romanowi mówiłem i meble i da mi załatwić.
Opłaciłam mieszkanie.
Buty mi dał przecież
No,
Tam nic nie ma.
wszystko.
dał ci.
No dał mi buty i meble też.
Ale tylko żeby się tam dostać.
Żeby tylko drzwi było otwarte.
Ale o drzwiach też mówiłeś komuś? O Romanowi mówiłeś o drzwiach?
Mówiłem, ale powiedział, że mam z własnej woli sobie otworzyć.
Aha, rozumiem.
Tylko żeby się... Tam są antypowanie, no nie idzie tego wyrwać, ani nic.
No, rozumiem, no. Trzeba po prostu gerdę albo jakoś szlifierza, albo nie wiem, nie.
Gerdy. No, mówię ci, że miała ślusarza 400 zł
Mhm.
To po co ja tu śpię?
chciał za otworzenie tych drzwi, a mnie wtedy nie było, bo ja pojechałem, co ci mówiłem.
Śpię akurat, śpię.
No to nie, no, albo może jakąś zbiórkę trzeba zrobić pieniędzy, 400 zł to jeszcze nie jest majątek.
Ale kto mi pomoże?
No ja postaram się porozmawiać z ludźmi i...
Proszę pana, ale kto mi pomoże?
No ja się postaram porozmawiać z ludźmi i...
Tylko żeby drzwi były otwarte, bo ja opłaciłam komunę.
Tam jest, kurwa, cyganek, z tego co ja wiem.
Piec.
No, i kibel jest 20 metrów kwadratowych, nie?
A ja śpię tu w takim baraku.
No.
No. Wie pani,
I tam nie ma, i tam nic nie ma, nie? Żebyś nie mówił, że tam coś jest, bo tam nic nie ma.
w tym mieszkaniu nic nie ma.
Tam nie ma, nie ma problemu.
Nie, puste.
Jest puste. Aha, i chcecie je sobie urządzić.
No tak, no mój właśnie Roman chciał mi, kurwa, meble wziąć, ale no, kurwa, no,
Te meble dać.
Ale naprawdę tam nic nie ma.
kiedy, kurwa, jak te mieszkanie otworzyć.
Pokaż, pokaż, pokaż rękę.
Ale chociaż nawet bym to wzięła.
Co?
Pokaż rękę. Co to taka biała?
Ja?
No,
Nie, tu taka coś biała jakby ci. Z drugiej strony.
no tak, no nie umytam tego.
Proszę nam pomóż, błagam. Proszę nam pomóż.
Dobra, cicho bądź.
Okej, ja to postaram się załatwić, przekazać dalej. A teraz się pomodlę o te środki, tak? Bo ja jestem osobą wierzącą.
Tak jest.
Proszę.
No wiem, no, bo jesteś od Romana,
Pomodlę się. Teraz się pomodlę o te...
Nie,
no.
No, mogę się teraz pomodlić o te środki?
naprawdę proszę nam pomóc.
Proszę bardzo.
No nic nie mamy tu.
Ale mogę się pomodlić teraz o te środki? Bo jest dobry Bóg, który pomaga i daje środki, daje właściwe możliwości i daje
Tak, no. Wiem, o co chodzi.
Tylko żeby drzwi otworzyć.
rozwiązania.
Mnie już dwa razy modlili, kurwa.
Nawet na podłodze tam będziemy spali.
Ale ja się teraz pomodlę.
No. Cicho.
Panie Boże, dziękuję Ci, Panie, że Ty jesteś ponad każdą sytuacją, że Ty masz rozwiązanie na każdy problem.
Dziękuję, Panie Jezu.
Że Ty masz rozwiązanie na każdy problem i Ty dajesz środki i Ty poruszasz ludzkie serca i te 400 zł to nie jest dla Ciebie duży problem.
Proszę nam pomóc.
Ja wołam teraz o to, abyś Ty poruszył ludzkie serca, aby się znalazło 400 zł na otwarcie drzwi, aby oni mogli otworzyć drzwi, mogli wejść do swojego mieszkania i nie musieli tu spać, tylko mogli spać w normalnych warunkach i ta kobieta mogła urodzić normalnie zdrowe dziecko.
Proszę nam pomóc.
Ja modlę się teraz i błogosławię ich Twoją przychylnością, że Twoja łaskawa ręka jest nad nimi.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dziękuję.
I w imieniu Jezusa ogłaszam to, że Panie, Ty dajesz
Dziękuję,
Ojca,
środki,
dziękuję, dziękuję.
Syna, Ducha Świętego.
przeznaczasz i oni mają, że wyciągasz ich z tej nędzy, że Ty wyciągasz Z tej nędzy i wprowadzasz w miejsce swojego błogosławieństwa, w swojej
Dziękuję Bogu. Dziękuję.
Dziękuję.
przychylności. I dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoje błogosławieństwo, za Twoją ochronę, że Ty się nad nimi litujesz.
Dziękuję. Dziękuję. Chwała.
Pomimo wszystko Ty się nad nimi litujesz i Twoja łaska.
Chwała. Ewangelia. Chwała.
Ja wołam Twoją łaskę, Twoje miłosierdzie dla nich.
Chwała Bogu. Chwała Bogu.
Aby się w końcu ktoś się znalazły osoby, które pomogą.
Chwała.
Dziękuję.
W imieniu Jezusa
Chwała Bogu. Chwała.
Dziękuję.
Chrystusa. Amen.
Amen.
Dziękuję.
Chwała Bogu.
Amen.
Chwała Bogu, niech będzie na wysokości bardzo Panie.
Dobra. Amen.
Amen.
Ja teraz pójdę z tym dalej, przedstawię i tu wrócę.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
I wrócę.
No teraz w nocy,
Bo teraz
Bardzo panu
no, dobrze, no wiem, no.
nic nie załatwię, wiecie o tym.
<laughs> Tylko, no to śpimy.
Ale już wiesz, gdzie jesteśmy.
Tu jest zimno wszystko.
Już wiesz, gdzie jesteśmy.
<laughs> Tylko żeby te drzwi otworzyć.
Mhm. Ma pani coś jeść w ogóle?
Proszę, nieraz tam
Ma pani coś jeść?
No kurwa, jak przyniosę, to zje.
bułkę zjem.
No prosiłem cię o jedzenie.
A to wiesz, możesz przyjść do Hopsu, tam Roman ci da jedzenie, nie? Jakieś, czy do Caritas, czy coś, dostaniesz.
Nie, tak, ale zupy ona nie jest z Caritasu.
Mhm.
Nie, bo to jest niedobre. Powiem panu szczerze, to jest niedobre.
Ale inne jakieś.
Ja jem i żygam, i żygam.
No to inne to mówię, no to McDonald's, no to prosiłem cię, no.
Naprawdę, co zjem, to żygam.
Prosiłem cię, no to...
To żygam.
A kogo się prosiłeś?
No ciebie się prosiłem.
No ja nie mam akurat teraz kasy.
Ale co zjem,
Dobra, ale...
Zaraz pójdziemy tam, coś kupimy, tam drobne mam, ale ogólnie do takich, co rozdają żywność.
to żygam. Co zjem, to żygam. Ale powiedz panu, co zjem, ale żygam potem
O takie mi osoby chodzi.
Nie.
zapach.
Ale nie no, te
Nie mogę tego zapach.
Co?
ryż, jakieś produkty w puszkach.
No jest tylko Caritas. Co? No to jest tylko Caritas.
W puszkach dają mi takie inne, no.
No to jest Caritas.
Tylko?
Ale do Caritasa ona nie pójdzie.
Żygam.
Aha.
Ona żyga potem.
Czemu?
No nie wiem.
Nie wiem, no, nie, organizm nie.
No kurwa nie lubi. Ona tylko domowe, tylko jedzenie.
Może, że ciężar albo coś.
A szynki jakieś coś?
No szynki tak.
Żygam. Zaraz żygam.
No szynki to...
Nie, też nie, potem też żygam.
Szynki, no po szynkach nie żygasz, już nie kurę, nie.
Ale,
A ryby jakieś? Ryby?
No, ryby tak.
no,
No w puszkach zjesz.
Tak?
Tak. Jeszcze w puszkach ryby...
żygam. Ja nie odmawiam jedzenia, bo to daje Pan Bóg, ale no żygam.
Mhm.
Nie mogę leżeć.
No z Caritasu nie weźmie, nie ma takiej opcji.
Żygam, zaraz żygam.
Ale inne, są inne banki jakieś żywnościowe, to można załatwić.
Ale
Gdzie masz inne? Co masz tylko Caritas tu w Kaliszu, no co?
przepraszam pana, że tak leżę, że nie wstałam.
No jeszcze na Garbaskiej, już.
Roman, u nas Roman ma żywność też, to ci da. Ma tam swoje.
Byłam u pana Romana.
Tak, no mi da, kurwa, i mnie ostatnio wypierdolił, no tak mi da.
Byłam u pana Romana.
No.
No po to ma tą żywność, aby ci dać, no.
Ona też była. No ale kurwa, ale nie da, no kurwa, powiedział nie da i chuj.
Po to jest twoja fundacja. Czemu nie da? Czemu ci nie da żywności?
No powiedział nie i chuj, no.
Bo brudna jestem, bo brudna jestem.
No i chuj, no.
Aha, bo jesteś brudna.
No. I nie, no, i bezdomna i chuj.
Nie chciałam. Byłam.
Ona była, ja byłem, kurwa, ile razy.
Pan Roman był.
No ale po to jest fundacja, żeby takim osobom pomagać.
Ale odmówił mi to.
No ale powiedz mu to. No powiedz mu to.
Odmówił mi,
No.
Odmówił?
naprawdę było.
Tak.
Odmówił dania żywności?
Nie, naprawdę, naprawdę.
Tak. On mówił, daje żywności i jeszcze na tym, na plantach, kurwa, też na zupki, co, wiesz, co.
Odmówił mi.
No to rozdajemy na kościele ulicznym.
No.
Dla wszystkich są. To co?
No to kurwa raz jedliśmy, a drugi raz już nam nie dali. Bo jesteśmy brudni, bezdomni i chuj.
A kto? Aha.
I nawet kawy, i nawet herbaty.
Ale nie bluźnij, Sebastian.
Dobra.
No bo jesteście brudni, bezdomni, dlatego że ten klub
Sebastian, nie bluźnij. Bo jesteśmy
No.
zgubiliście i jesteście przymuszeni
brudni.
No.
tu spać. I macie taka sytuacja i warunki.
No.
To was zmusiło,
No nie
No.
a nie, że wy tacy jesteście, no.
dali nam.
No.
Nie dali nam.
Tylko sytuacja was zmusiła.
No, sytuacja, no, sytuacja. No.
Ale nie dali nam.
Co mi dał? Tylko buty, no. Tylko buty mi dał.
No. No to chwała Bogu, to akurat są od Boga buty, bo...
A już nam. Ale nie dali nam jeść. Byliśmy przecież.
Się wszędzie chodziłem, kurwa. I dlatego pod warunkiem chodzę, żeby kurwa coś do jedzenia załatwić i tak dalej.
No jest taka sytuacja.
I żebrę po mi pieniądze, kurwa.
Żeby kurwa.
Do kościoła weszliśmy tydzień, nie?
No bo wiesz, no jak się jest nieumytym, to chociaż żeby... A tam jest, wiesz, prysznic, możesz się umyć.
Nie, bo powiedzieli, że śmierdzi, że to i...
Tak, no.
No to po to jest prysznic, żeby umyć się, wykąpać, tam na miejscu też.
Ale nie kazali nam.
Nie kazali, nawet nas z Caritasu wyjebali.
No i Roman ma rzeczy, żeby się przebrał, ubrać,
Tak.
No tak, no ma, no.
wykąpać, wszystko.
Nawet nic nam nie dali.
No ma, jest na miejscu zrobione, są prysznice.
Dobra, ale nie kazał nam,
Nie dali nam.
Mhm.
rozumiesz?
Mhm.
Nie kazali.
No po to to jest zrobione, żeby funkcjonowało dla ludzi potrzebujących, bezdomnych, biednych.
Tak. Ale kurwa, na mnie się uwziął i na nią też się uwziął. Bo ona była raz sama, ja byłem drugi raz.
Mhm.
No. I się uwziął, no i chuj.
No dobrze, nie bluźnij, tylko no po prostu nie pomógł.
No.
Czyli nikt nie chce ogólnie wam pomóc, pomocy nawet żadna fundacja, która jest do
Tak.
Naprawdę, ale
tego celu powołana, żeby wam pomogła.
No ale...
Pomimo brudu, smrodu i wszystkiego.
no, że śmierdzimy, że to,
No ale no to niech mi pomoże, no.
Dobra. To ty chodź teraz ze mną jeszcze, tam mam ostatnie 20 zł, to ci coś kupię.
że śmierdzimy, że śmierdzimy, że to.
No.
I jeszcze mam w samochodzie jakieś puszki z rybami, to ci dam, dobra?
Dobra.
To weź może plecak, to się zapakujesz.
Proszę pana, proszę pana, może nas tak pan pomoże, żeby te drzwi otworzył.
Tak? Ja to zgłoszę dalej, bo dzisiaj tego nie...
Proszę.
Dzisiaj tego, ale nie zgłosi dzisiaj.
Tak, pójdę. Dzisiaj nie zgłoszę, bo dzisiaj jest za późno.
Już wieczór. No już jest wieczór. I czwartek, nie?
Byśmy mieli dom, byśmy inaczej
Dobrze mówię?
Tak, proszę?
mieszkali.
Dzisiaj czwartek, tak.
Czwartek, no.
Aśmy my tutaj.
Dobra, już.
Ja porozmawiam z osobami i jak to mi się coś uda, cokolwiek załatwić, to po prostu tu przyjdę.
Słuchaj, byłem w drugiej fundacji, wiesz u kogo tego? U kurwa, jak on ma. U Baptistów.
Kogo? Baptystów?
No.
I też się nie pomogli, baptyści?
No też, kurwa, też mi nie chce pomóc, bo powiedział, kurwa, że brudny i śmierdzący i tak dalej.
Daj mi ten plecak. No, że śmierdzi.
Co wam?
Daj nam ten plecak.
Po co?
Daj, bo ja mam tam chustkę. Daj mi.
Te papiery ci dałem.
Ale daj mi. No daj.
Ale papiery ci dałem.
No daj ci papier, gdzie masz ten papier?
Dobra, chodź.
No daj ci papier.
Nie krzycz, nie krzycz już.
No kurwa, daj ci papier do chuja, gdzieś masz tu, kurwa, położony.
Dobra.
Sebastian, tak?
Tak, słuchajcie.
Proszę nie krzycz na...
Wiem, no, znaczy przyszłą żonę.
Tak.
No.
Nie wiem, co to masz. Papier jak masz, to daj.
Nie muszę.
Nie no, daj mi, no gdzie masz ten papier?
Gdzie? Tam z tyłu jest.
Dobrze.
Tam z tyłu jest. Tam z tyłu.
No, z tyłu jest, no widzisz?
Dobrze.
No.
Dobrze, to jak pani ma na imię?
Żaneta.
Żaneta, dobrze, to dziękuję pani.
Ja również panu dziękuję. Proszę się sprawnie zająć. Błagam pana.
Ja dziękuję pani i także do zobaczenia, nie?
Dobra.
Ale błagam pana o pomoc.
Tak.
Naprawdę błagam pana o pomoc.
To?
Dziękuję.
A ja.
Dziękuję. Dziękuję panu.
I do zobaczenia.
Dziękuję.
Przyjdę, odezwę się, jak uda mi się coś załatwić, ok?
Dziękuję panu.
Dobra, to my idziemy.